Witajcie! W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, w jaki sposób stworzyć na swoim serwerze grupy za pomocą y, PermissionsEX oraz jak to wszystko zorganizować, żeby to się wszystko ładnie wyświetlało nam z czatem w grze, czyli te wszystkie przedrostki, kolory rank i tak dalej. Ewentualnie kolorowa tablista, czyli lista graczy na serwerze pod przyciskiem Tab. No i do tego będzie, będziemy wymagali dwóch pluginów. Essentials, raczej EssentialsChat yy, oraz, oraz, oraz yy, PermissionsEX, którego ja yy, wykorzystuję do tworzenia rank na serwerze. Oczywiście są inne pluginy do yy, uprawnień serwerowych, ale ja korzystam akurat z PermissionsEX. Niedawno wyszła jego wersja na jeden cztery dwa, więc na pewno będzie wam wszystkim to działać. Nawet starsze wersje działają na najnowszych serwerach, więc nie będzie z tym problemu. Ok. No to tak jak zawsze trzeba zainstalować oczywiście plugin, wrzucić go do folderu plugins. Już tego nie będę pokazywać, bo za dużo czasu nam to zajmie. Po zreloadowaniu serweru, po zrestartowaniu, zacznijmy może od stworzenia, mm, od umożliwienia w ogóle nam obsługi całego serwera, bo nawet jak mamy teraz O P A, to niestety nie możemy tym pluginem się zajmować yy, przez grę bezpośrednio, bo nam to nie będzie działać. Więc yy, na konsolę naszego serwera i wpisujemy polecenie pex, czyli nasz plugin permissions, to jest jego przedrostek. User, czyli dla kogo. Yy, ja nazwę użytkownika Jebanany. Add. I teraz jakie uprawnienie do danego użytkownika dodajemy? Ja, żeby móc tutaj właśnie w grze wam pokazywać, jak to działa, muszę sobie dodać wszystkie uprawnienia, czyli gwiazdkę. Gwiazdka to są wszystkie uprawnienia na naszym serwerze. Ok. I już teraz mogę się przenieść do Minecrafta, <clears throat> gdzie mam tutaj e, czat i mogę tutaj wszystko robić. Więc od czego zaczniemy? Może, może zacznijmy od tego, że chcę stworzyć, powiedzmy, nie wiem, mm, trzy grupy, cztery grupy. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać, żebyście wszystko wiedzieli, jak się macie zrobić. Żeby stworzyć grupę, oczywiście ukośnik pex, group, create i teraz nazwa grupy, jaką chcemy stworzyć. Gracz, admin, V I P, super V I P, czy tam jakie tam chcecie u siebie. No to ja zacznę może od stworzenia grupy dla administratorów, czyli create admin. O, im, error, error. Dobra, wprowadziłem was mały błędzik. Hmm, zła kolejność, pex y, group admin create. Ok, grupa admin została stworzona. I teraz to samo zróbmy dla y, grupy od razu gracz oraz grupy V I P.
To będą nasze takie trzy grupy, prawda? Mm, dobra. I teraz może ustalimy od razu kolory dla nich, yy, bo te, bo te nazwy tych grup będą jednocześnie prefiksami, czyli tym, co jest napisane przed nickiem. Oczywiście, jeżeli chcecie to włączyć, jeżeli nie chcecie, nie musicie tego włączać. Zaraz pokażę, jak to się robi w Essentials czacie. A teraz może przejdziemy właśnie do tych kolorów. Na Wikipedii minecraftwiki kropka net ukośnik serwer macie, macie pokazane, jaki kolor, jaki kolor czatu to jaki. <laughs> Krótko mówiąc, dobra. A kolor ustawia się tak, oczywiście pex dla permissions, group, jaka grupa, admin, prefiks, prefiks, prefiks i kolor, kolor tej grupy oczywiście. Możecie też dodać kolor z, z jakimś napisem, zaraz was, wam pokażę, jak to wygląda. Ja na przykład chcę, żeby diamentowy był, e, kolor morski był kolorem e, adminów, prawda? Czyli end B. No to wpiszę, wpisujemy sobie tutaj end B. Za, później wam pokażę, jak to działa. Coś mnie tutaj uderzyło. Ym, dobra. I to, to od razu może zróbmy to dla innych grup. V I P niech będzie na nasz purpurowy kolor, czyli piątka. Yy, a zwykły... Aha, super. Dla admina to nastawimy, kurczę. Admin prefiks B. A dla gracza ustawmy na jaki chcecie kolor. Powiedzmy, powiedzmy, nastawmy mu e, jasno-zielony, czyli A. Ok. To teraz może od razu zrobimy, żeby to się nam wszystko w czacie wyświetlało, bo teraz zobaczcie, no, no ja mam czerwony, bo Essential standardowo ma tak włączone, że y, dla opów ustawia czerwony kolor, a dla innych biały. Y, to może teraz od razu to wszystko zmienimy. Czyli oczywiście musimy zalogować się na swój serwer F T P naszego serwera. No i przechodzimy do folderu plugins, szukamy, szukamy tutaj yy, Essentialsa naszego oraz configu. Ok, mam sobie config. O właśnie, tutaj macie ten ops name color. To musicie wyłączyć, jeżeli chcecie, żeby op miał jakikolwiek inny niż czerwony, bo wam się to będzie jakby mm, resetować. Zamiast tego pexa będzie właśnie ten czerwony wskakiwał, więc ja tutaj piszę none, tak jak mi tutaj instrukcja mówi, że ustawmy none, aby to wyłączyć. Ok. Yy, co my tu chcieliśmy zrobić? Mm, hmm, hmm, hmm. Chcieliśmy sobie ustawić, żeby nam to się kolorki pokazywały, prawda? Więc przechodzimy do zakładki Essential, EssentialsChat, jest tutaj. Ok, i zobaczcie, tutaj macie grupa, tak? Format na razie wyświetla tylko display name i message, czyli macie tutaj te, te znaki większości, mniejszości. To wszystko jest teraz w czacie. Tutaj wam pokażę, tak, o tutaj to jest. Ym, dobrze, wróćmy do naszego Essentialsa. Ja to skasuję, wiecie co, bo ja nie chcę takich znaczków, yy, ale chcę za to grupę, a żeby grupa mi się wyświetlała na, hmm, na kolor, na kolor, nie wiem jaki. No zaraz zobaczymy, potestujemy z tym, dobra? Yy, I tu spację walniemy. Zapiszemy nasz plik.
Wpiszemy sobie w czacie Essentials Reload, czyli przeładowanie pluginu Essentials i zobaczymy teraz, jak to wygląda. Mhm. Teraz, teraz, teraz jest tak. Aha, bo jestem w defaultowej grupie. Właśnie, żeby nadać dla mnie teraz grupę admina, wpisujemy pex user Jebanany group set admin. I teraz moja grupa zamieniła się na admina. O, i mamy taki efekt, jak chciałem uzyskać. Grupa zawsze będzie na kolor, na kolor, na kolor, na kolor, no, kolor szary. Nasz nick będzie koloru takiego, jakiego jest ranga. Oczywiście możemy sobie to wywalić. Zaraz wam pokażę, wywalamy to. Zapisujemy, reloadujemy Essentials yy, i sprawdzimy teraz. O, może też być tak, prawda? Jeszcze możemy dwukropek dodać i tak dalej, ale raczej ja tego nie chcę. Zostawmy tak, jak było wcześniej, czyli ta grupa będzie na szaro. Zapi- zapisałem już. Eee, reload. O, i ja chcę tak, taki chcę końcowy wynik. Dobra, to teraz zróbmy, zróbmy co mieliśmy zrobić następnego. Mm-hmm, kolory już mamy, rangi mamy, no ale nie mamy żadnych uprawnień, prawda? Jak będę sobie graczem, to nic nie mogę robić. E, więc od razu sobie ustalę pex user Jebanany mm, group set gracz. Mhm. O, mam swój zielony kolor, prawda? Mm, zaraz sprawdzę, czy jeszcze cokolwiek mogę robić. Tak, mogę robić, bo mam tą gwiazdkę dodaną do swojego niku, tak jak na początku w konsoli to zrobiłem. E, to teraz może zrobimy tak, że, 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 że ustalimy grupę gracz, żeby była naszą domyślną grupą. Bo na początku domyślną jest ta default w konfigu. Radzę wam konfigu nie ruszać, nie macie potrzeby ruszania go, jeżeli macie te wszystkie komendy. To naprawdę bardzo ułatwia, bo jeżeli zaczniecie grzebać w tym pliku, zrobicie jeden błąd, jedną spację, jeden gdzieś dodacie przecinek, odejmiecie gwiazdkę, jakiś znaczek źle postawicie, to żadne uprawnienia wam do tego momentu nie będą działać, aż, aż nie naprawicie tego i możecie po prostu udostępnić graczom dużo możliwości, na przykład jak robicie to w dodatku na otwartym serwerze, to lepiej tego nie robić, chyba że zamkniecie serwer, będziecie sobie testować. Dobra. Ja tylko się upewnię, jaka jest komenda na ustalanie defaultowych grup. Yy, ale chyba z tego co... Mm, z tego co pamiętam, to będzie coś... Tak, pex set default group, tak. Pex set default group. I teraz, którą grupę chcemy ustawić jako domyślną? No ja chcę ustawić jako domyślną gracz. New default group in... Aha, we wszystkich światach jakby została ustawiona yy, grupa gracz. I teraz każdy, kto wejdzie na serwer, nowy, nigdy nie wchodził, będzie miał właśnie nadaną tą grupę i będzie miał nadane wszystko, co związane z tą grupą. Dobra, teraz przejdźmy może do tego, że zabierzemy mi uprawnienia, chociaż nie, na razie nie będziemy zabierać. Wejdźmy może w uprawnienia, w uprawnienia Essentialsa. Mm, dobra, to ja z pamięci parę napiszę. Dobrze, zróbmy tak, że gracz mm, Hmm, może korzystać z komendy spawn. Czyli essentials kropka spawn. A gdzie znajdziecie tę listę uprawnień? Dobra, no to już wejdziemy. Essentials permissions. Ok, wejdźmy sobie tutaj. Mm, permissions list. Ja tutaj szukam sobie control F, spawn, spawn, spawn. Yy, może tutaj nam, o, tutaj nam się coś zaznaczyło. O, essential spawn, tu jest jaka komenda, oczywiście, o, tutaj, tutaj w drugiej kolumnie. Allow access to the spawn command, czyli dostęp do komendy spawn. Co jeszcze chcemy dać dla gracza, jak myślicie? No ja chcę na pewno dać mu komendę, komendę M S G, czyli możliwość prywatnego czatu. Eee, add i sobie tutaj wklejam M S G. Hmm, co jeszcze tutaj chcę dać? No, e, nie wiem, może na potrzeby po prostu tej prezentacji nic więcej nie będę dodawać, jak myślicie, nie będę. Ok, to teraz co dodamy dla V I P-a? Zaraz wam pokażę, jak to jeszcze wszystko działa. E, dla V I P-a dodajmy, mm, hmm, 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 dodajmy T P. <laughs> Tylko co mi da T P, jak nikogo nie ma na serwerze? No dobra, ale wa-, nie, będzie, będzie pokazane, że muszę wpisać nick zamiast tego, że muszę, muszę, e, że nie mam dostępu do tej komendy. Ok, może dajmy dostęp do warpów, co? Hmm, żeby to wszystko pokazać. A dla grupy admin damy sobie wszystkie uprawnienia. Wiecie co, bez znaczenia jest ta wielkość literek, ja tutaj się rozdrapiam, tak, ale powinno wam działać jakkolwiek napiszecie. Dodamy gwiazdkę, czyli te wszystkie uprawnienia, tak jak ja teraz mam, moja osoba tylko i wyłącznie ma wszystkie uprawnienia, ja to, ja to teraz daję dla grupy admin. Ok. I teraz może odejmę, odejmę od siebie te uprawnienia wszystkie, czyli pex user jebanany, remove, gwiazdkę. Tada! I teraz nie mam, zobaczcie, ja jeszcze się zdeopuję. Mhm. I jak teraz spróbuję się na przykład uleczyć, you don't have access to that command. G M też mi nie działa, O P też mi nie działa. Widzicie, I'm sorry, but you don't have permissions. E, ok. No a zobaczmy, co miało nam działać. Spawn miało nam działać, tak? Tada, spawn działa. Co jeszcze miało nam działać? M S G. Działa. E, R działa. T P niestety nie działa, bo nie jesteśmy V I P-em. A pająk idzie mnie zabić. Nie, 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 nie. Tu chyba jestem bezpieczny. Ok. Teraz zamieńmy się w V I P-a, czyli wchodzimy na naszą konsolę. Ja teraz, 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 teraz... Yy... <laughs> nie mam dostępu do tego w czacie, więc muszę przez konsolę to robić. Pex user jebanany. Group set V I P.
Okej, już jestem V I P-em. Tada! I co miało mi działać? T P miało mi działać. Tak, działa, zobaczcie, jak wezmę T P na przykład all, to mi się wyświetli, że nie mam permissions, tak? Ale T P nam działa. Ale zaraz, zaraz, przecież chcę, żeby V I P też mógł się teleportować na spawn, tak? Aha, ale nie może, ale przecież gracz może, tak? I teraz trzeba ustalić... Mm, noż nie da mi spokoju, no. O Jezu, Jezu, no. Daj mi spokój, ja tutaj nagrywam teraz. Yy... <laughs> No zabije mnie, zobaczcie, no jakie dziadostwo. Yy... Chwilkę, dajcie mi dać G M A. Okej. Yy, co miałem zrobić? Aha, żeby każdy gracz, żeby każdy V I P miał to samo, co, poprze-, co ranga gracz, czyli ranga mniejsza jakby od niego, tak? Bo w tej chwili co V I P nie może się teleportować na spawn. Mm, no to jak to robimy? Wpisujemy pex group V I P parents set gracz, ewentualnie jeszcze kilka grup. Ale ja tutaj wystarczy, że tylko dla gracza, tak? To oznacza to, że V I P będzie przyjmował, yy, będzie jakby, mm, Boże, dzieckiem albo rodzicem tej grupy. Nie chcę was prowadzić w błąd, nie wiem, jak to się dokładnie przekłada, ale w każdym bądź razie V I P uzyska wszystkie uprawnienia, którą, która ma grupa gracz. I tak samo można później robić, że super V I P uzyska to, co ma V I P, a skoro V I P ma gracza, no to i super V I P będzie miał i V I P-a, i gracza. Masło maślane, ale właśnie o to w tym wszystkim chodzi, że grupa, e, pobiera uprawnienie z innej grupy, o inheritance, czyli jakby, e, no, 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 brakuje mi słowa, nie powiem wam teraz, ale, ale sprawdźmy w czasie, jak to działa. Teraz jestem V I P-em i komenda spawn powinna mi już działać. Aha, nie przeładowaliśmy pexa, czyli pex reload. Wpiszmy teraz spawn. O, już wszystko działa. Ukośnik R, ukośnik M S G też będzie działać, bo to miał gracz, tak? Okej, no a teraz, mm, skoro jestem już, już, już jestem w końcowej fazie, czyli to wszystko zostało skonfigurowane, to nadajmy może sobie uprawnienia pex user jebanany group set admin. Ok, i teraz powinienem być adminem. Powinienem mieć dostęp do wszystkich komend, tak, you have been healed, czyli ta gwiazdka oznacza, że, że możemy korzystać ze wszystkich komend. Ok. Jakie wam jeszcze fajne funkcje mogę powiedzieć? No, hmm. Często jest tak, że na przykład jakaś, jakiś plugin ma, bo każdy plugin ma własne uprawnienia, tak? To o tym dowiadujecie się z konfiguracji tego pluginu, ze strony pomocy tego pluginu, z Wikipedii tego pluginu. E, tylko często jest tak, że na przykład jakiś plugin ma domyślnie ustawione, że, dan, że na początku już wszyscy mają uprawnienia do niego, tak? A my na przykład nie chcemy, żeby to się działo. No to wtedy, jak, jak chcemy na przykład komuś zabrać uprawnienia, mm, których tak naprawdę nie dodawaliśmy nigdy, tak? Bo one są domyślnie włączone. No to wpisujemy na przykład pex mm, group gracz add i tu piszemy minus, mm, czy jak to woli, tam myślnik, y, kreskę, I piszemy tu jakieś tam dane uprawnienie, na przykład essentials kropka spawn, ono nie jest domyślne, no, no ale na przykład, <laughs> jakby wam to powiedzieć, no plugin kropka jakieś tam uprawnienie. I wtedy ta grupa na pewno nie będzie miała możliwości korzystania z tego, co te, co to uprawnienie nam pozwala robić. Nawet, bo to często jest przy na przykład pluginach do logowania, o właśnie, do logowania, jak wspomniałem o logowaniu. Plugin chociażby AuthMe ma możliwość unregister yy, standardowo dla wszystkich graczy. A dużo osób buguje ten plugin przez to, że odrejestrowuje się, kopiuje sobie itemy i tak dalej. Więc żeby tego, to, tego uniknąć, to dajecie właśnie takie permissions. Minus AuthMe register. O. I wtedy yy, ja tego pluginu oczywiście nie mam. Pex group hmm, group gracz. Ja tutaj wyświetlę, co dany gracz ma i zobaczcie. Ma Essentials M S G, ma Essentials Spawn i negatywną, yy, negatywne uprawnienie, jakby zaprzeczenie tego uprawnienia yy, AuthMe register, czyli nie może się rejestrować. Dobra, źle zrobiłem, trzeba było dodać unregister. Ok. Dobra, jest dodany unregister, zobaczcie, no, nie może się ani rejestrować, ani odrejestrować, ale wiecie, o co chodzi, no po prostu dodanie takiego uprawnienia blokuje wykonanie y, tych komend. Jeżeli one nie są standardowo włączone, nie musicie tego robić, na przykład w Essentialsu Game Mode'a nie włączy sobie gracz, dopóki nie będzie miał danego uprawnienia, prawda? Ale niektóre pluginy mają standardowo zrobione, że każdy se może to włączyć, więc jeżeli chcecie to zablokować, używacie właśnie takiego minusika. Ok, myślę, że to wszystko już w tym poradniku. Pokazałem wam, jak zrobić te kolorki yy, dla rank. Oczywiście, a, wspomniałem o tym, że dana grupa może mieć oprócz kolora coś innego jeszcze, tak? Koloru. Yy, Pex Group Admin, prefix, czyli ten nasz diamentowy kolor to będzie ten N B i na przykład sobie napiszę, yy, nie wiem, yy, super. Mm, ok, i teraz zobaczymy, co będzie. Super jebanany. Przy każdym niku to doda. Oczywiście wiecie, można bardziej robić skomplikowane, czyli zróbmy sobie tutaj na przykład siódemkę, nawias kwadratowy, zmieńmy później na te, na przykład na zielony, tu napiszmy super. Hmm. Później zróbmy tak, że znowu tutaj robimy tą siódemkę, zamykamy nawias i teraz zobaczmy, co będzie. O, super jebanany. Aha, no nie dodałem na końcu, dobra. Świetnie, tutaj jeszcze robię spację, tak, B, o. To można, można się, można się bardzo mocno z tym pobawić akurat. Mhm, no jest teraz dobrze. I można super rzeczy tworzyć, jakieś plusiki, jakieś tam dodade, dodatki, wiek na przykład, że można dodawać, czy tam czyjąś datę urodzenia, jak kto tam woli, nie? Bo pozwala to na robienie dużo, dużej liczby rzeczy. O, zobaczcie, nie pokazałem wam jeszcze, o co chodzi z tą tablistą. Chcecie, żeby była kolorowa, prawda? No to wchodzimy do Essentialsa naszego, e, config i szukamy takiego czegoś jak e, tab, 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 tab. Zaraz, to gdzieś będzie tutaj na początku.
To jest, to jest tutaj, o, jest Essentials Global, to jest na samym początku. Change Player List, to, tu jest na początku kratka, czyli to, to jest jakby taka negacja, raczej wyłączenie, że to jest nieaktywne, tak? Ten kod po prostu nie jest aktywny, tak jak ten. Kasujemy tą krateczkę, zapisujemy config Essentials Reload, czy tam jak to woli nawet Reload. Mm, I zobaczmy. Ja sobie mam tutaj. Mój kolor jest taki. I teraz grupa, biorę tab i na górze mam jebanany na niebiesko. I wszyscy inni też będą na swoje kolorki, takie jak mają kolory rang, czyli V I P będą na fioletowo, gracze będą na zielono, tak jak ustaliliśmy, prawda? A jeżeli chcecie więcej rang tworzyć, no to już wiecie, jak to się robi. Pex group, jakaś tam create, później ustalacie mm, y, związki pomiędzy tymi grupami, czyli kto od kogo przyjmuje uprawnienia, czyli nie musicie dla wszystkich adminów, na przykład jak są mo, y, kit mod, kit admin i tak dalej, nadawać po kolei. Po prostu robicie tak, że czym wyższa ranga, y, to przejmuje ona poprzednią niższą rangę. To można jeszcze zrobić za pomocą y, też paru funkcji w peksie, ale nie będę ich teraz pokazywać, po prostu skorzystajcie z tego parents, dzięki czemu ustalacie y, związki pomiędzy grupami, kto od kogo przyjmuje i tak dalej. Dobra, to już wszystko w tym poradniku. Na razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Sprawdź moje inne poradniki, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj mnie.